Hejo, hejo, z tej strony Gingerova, a na waszych ekranach jesienne wieczory z Lily. Witam was bardzo serdecznie w siódmym odcinku tej serii, no i powiem wam, że ja już wiem. Wiem, bo widziałam, <laughs> że Lily odczuwa pierwsze objawy ciąży. Także tak, udało się i naprawdę mega, mega, mega się cieszę. Ale jeszcze tak dla pewności odcinek zaczniemy sobie od wykonania testu ciążowego, także Lily, chodź tutaj. No dobra, niech będzie. Tak, tak, Jacob zaraz, widzicie, już do nas pisze i zastanawia się, czy chcemy przyjść do niego na chwilę. Ja myślę, że tak. Myślę, że kiedy już Lily potwierdzi ciążę, no to właśnie odwiedzimy Jacoba i podzielimy się z nim tą radosną nowiną. No naprawdę, teraz muszą tu być takie tłumy, kiedy Lily właśnie dowiedziała się, że jest w ciąży. O, no tak. I w ogóle jak widzicie, Lily jest naprawdę bardzo głodna i tak się zastanawiam, ale o, widzicie, ma serduszko, jak ona się cieszy, ale super. No i jak się zastanawiam, no ona nie powinna jeść tego groszku już, szczególnie teraz, kiedy jest w ciąży. Ale może ten ostatni raz, co? Takie pożegnanie z groszkiem. Później już postaram się dbać o, wiecie, zrównoważone posiłki, ale ten jeden raz sobie właśnie zjemy jeszcze ten nasz ulubiony groszek. No i naprawdę przykro mi, że Lily miała takie niezbyt komfortowe warunki w tej łazience, no ale no. Ale dała radę dziewczyna, jak zawsze. No i zobaczcie, już jest brzuszek troszeczkę widoczny. Świetnie, bardzo się cieszę. No i tak jak mówiłam, skoro już wiemy oficjalnie, że Lily jest w ciąży, <laughs> myśli o tym groszku, chyba go już nienawidzi, <laughs> to koniecznie musimy poinformować o tym Jacoba. No i pójdziemy do niego właśnie teraz. Zobaczcie sobie jeszcze ten nastrójnik. Oczywiście, jak zawsze, to niesamowite odkryć, że w środku ciebie rozwija się nowe życie. Tutaj widzicie, że drugi Jejku, co to było? Drugi trymestr będzie za 2 dni, dlatego że ja mam tutaj ustawienia ciąży majowe, że tak powiem, ale później raczej dla Lily sobie zmienię te ustawienia na takie, bym powiedziała, klasyczne, chociaż jeszcze tak do końca nie wiem, ale zobaczymy. To tam jest mało ważne w sumie. Teraz najważniejsze jest to, żeby poinformować Jacoba o tym, że zostanie tatą. Także no co, idziemy do niego. No i jesteśmy, buzi, buzi na przywitanie. No i teraz podziel się wielkimi wieściami. Oczywiście, że tak.
Jacob! Słuchaj uważnie, muszę przekazać ci bardzo radosną nowinę. Będziemy rodzicami. Widubu! Widzę, że Jacob chyba się ucieszył. Tak, jest uśmiechnięty. Jego reakcja naprawdę była bardzo taka pozytywna, więc świetnie. Może jeszcze tutaj byśmy porozmawiali na temat tej ciąży, tylko w jakiś taki inny sposób. Może. Tutaj widziałam... O, wyjaw wielki sekret, właśnie tak. Może też jeszcze go przytulimy i sobie pocałujemy w policzek, ale świetnie. O, i mamy jakieś odczucie. Aha, tutaj widzimy pokrewne dusze, chłopak, głęboka więź. Lily i Jacob czują głęboką więź. Ich relacja jest źródłem siły i pociechy. No świetnie, widzicie. Także to dobrze wróży, dlatego że bardzo martwiliście się i w sumie ja też, jak Lily sobie poradzi teraz, ale pamiętajmy o tym, że ona ma Jacoba, także ona sama z tą ciążą nie jest i myślę, że właśnie skoro ich relacja jest źródłem siły i pociechy, no to właśnie Lily przy wsparciu Jacoba na pewno dobrze sobie ze wszystkim poradzi. No i tutaj mamy czas spędzany coraz bliżej siebie. Lily docenia to, że Jacob poświęca jej czas. Wspólnie spędzone chwile zbliżają ich do siebie. O, jak uroczo. Tak widzę, że Lily z tego wszystkiego zapomniała wziąć poranny prysznic, także no cóż, no może w takim razie, skoro Jacob już wie i się cieszy, tak samo jak my i tak jak Lily, to wrócimy sobie teraz do naszego pokoju, weźmiemy prysznic, a potem no musimy skupić się oczywiście na nauce, no bo w końcu jesteśmy na studiach. Lily jest już u siebie, wzięła już prysznic, no i tak jak mówiłam, skupiła się teraz na nauce, dlatego że koniec semestru tuż, tuż, więc mimo tego, co się teraz dzieje w naszym życiu, musimy znaleźć w sobie siłę na skończenie studiów, co będzie, myślę, bardzo trudne, no bo jak tu się uczyć w takich radosnych okolicznościach? No ale no nic, no. Niech naszą motywacją będzie wizja przyszłości i życia na wsi z Jacobem i naszym dzieckiem. Dlatego no Lily teraz poprawia swoją pracę semestralną na modele rozprzestrzeniania się chorób, dlatego że tutaj na ale nerwy mamy już pracę semestralną skończoną, jak wiecie. No i skoro tak sobie Lily pisze, to No ja wam powiem, że seria z Lily, a przynajmniej jej jesienna część, dobiega powoli końca. No bo w kalendarzu już zaraz <laughs> mamy grudzień, więc no jesień się powolutku, powolutku kończy i wszyscy powoli zaczniemy przygotowania do świąt. A może już je zaczęliście? Dajcie oczywiście znać w komentarzach. No ja poza tym piernikiem, o którym wam opowiadałam, i poza drobnymi zakupami typu dekoracje do pierniczków, dlatego że w tym roku też będę piekła pierniczki, czy jakieś tam drobne dekoracje, które kupiłam sobie ostatnio w Action, to tak naprawdę nic nie przygotowałam. Nie mam nawet planów na prezenty jeszcze, bo po prostu nie miałam ostatnio na to za bardzo ani czasu, ani głowy. Jedyne co wiem, to to, że w tym roku no będę chciała razem z mężem troszeczkę wcześniej niż w zeszłym roku przygotować sobie mieszkanie, choinkę, żeby już, wiecie, wprowadzić, <laughs> tak, dokładnie, też się cieszę, Lili, żeby wprowadzić ten świąteczny klimat. No i ogólnie myślę sobie, że podobnie jak Lili, kiedy już przeżyję te wszystkie mało, mało przyjemne rzeczy w moim życiu i kiedy zacznę sobie już pracę nad świątecznymi filmami, to będzie mi łatwiej poczuć atmosferę grudnia, bo na razie to tak średnio z tym jest, ale wiem, że to się zmieni, tak jak właśnie Lily musi przetrwać studia, żeby potem cieszyć się spokojnym życiem, tak ja też muszę przetrwać niektóre rzeczy, żeby potem było lepiej. No i co z tą twoją pracą, ty mi powiedz, Lily, co? Bo tutaj nic się nie pojawiło, ja muszę sobie sama sprawdzić w takim razie. Zadania na kursy, praca semestralna, napisz, redaguj, jakość normalna. Aha, czyli możemy jeszcze poprawić na znakomitą. No to chcemy znakomitą, skoro mamy czas, to proszę, Lili. Ty się dość dobrze czujesz, poza tym, że widzę, że jesteś znowu głodna. No to trzeba będzie chyba gdzieś pójść sobie zjeść jakąś kolację. Halo Lili, mówię do ciebie. Koichi Abe, panie Koichi, ja się tutaj uczę, piszę, ciężko pracuję, więc proszę się tam iść zająć swoimi sprawami. O, jaki on smutny, jaki on smutny, no co to się stało? Zła ocena? Nie chce się uczyć? Trudno, musi se poradzić. Współdzielony smutek. Lily jest nieco przygnębiona sekretem, który usłyszała od współlokatora. No ale panie, no tutaj, no co my panu pomożemy? My sami tutaj jesteśmy zajęci, no. O, teraz mi smutno, wiecie? Teraz mi trochę smutno, że Że go tak odesłałyśmy z niczym i nie pomogłyśmy mu, ale no Lily sama jest teraz bardzo, wiecie, zajęta, też nie najlepiej się czuje, bo no wiecie, ciąża i tak dalej. No i co my tutaj mamy? Lily uznała, że jej praca semestralna prezentuje się już wystarczająco dobrze. Dalsza praca nad nią może ułatwić jej przyswojenie materiału, ale nie poprawi już jakości samego tekstu. Czy to oznacza, że mamy już jakość znakomitą? Pokażcie. Pokaż Lily. Tak, no to świetnie, no nie płacz, no ja wiem, no ale nie możemy zapewnić szczęścia i radości wszystkim w naszej okolicy. Lily, nie płacz, bo zaraz ja będę płakać, no proszę cię. No właśnie, skup się na sobie, widzisz, ty sama się nie najlepiej czujesz, powinnaś dbać o siebie i odpoczywać, a tutaj no... <laughs> O, widzę, że tak trochę dłużej się pan tu zasiedział, co on tam robi? O, czekajcie. Ja tam widziałam, że on coś... Dobra, nie będę się tym teraz zajmować. Zaraz może z nim porozmawiamy, żeby nie było, że mamy, wiecie, jakby to powiedzieć ładnie, że jest nam obojętny smutek naszego współlokatora, to zaraz z nim porozmawiamy i poprawimy mu humor, ale najpierw chciałabym wysłać już w takim razie nasze prace semestralne. Jak ja się cieszę, no i zobaczcie, super, to się udało, jeszcze to, no i musimy tak naprawdę się uczyć na ten egzamin końcowy, na florę, na lądzie i w wodzie. No i chyba tyle. No i chyba tyle właśnie. Świetnie, bardzo się cieszę. Dobra, no to gdzie jest ten nasz smutas? Aha, gdzie on jest? No nie mówcie, że sobie poszedł sobie spać. Dobra, nie szkodzi. Chodź tu, Lily. Widzę, że tu się stworzyła w ogóle jakaś grupa wsparcia. <laughs> Grupa wsparcia naszego smutnego współlokatora.
Sabe Gorbina.
I trzeba mu poprawić humor.
Kuim Napatane Rubin.
Gdzie to jest?
Fruit.
Czekajcie. O! Popraw humor, możesz z nim jeszcze sobie ponarzekać na profesora, bo ja tak myślę właśnie, że on się nie chce uczyć, że on wie, że zbliża się koniec semestru i no i nie może sobie z tym poradzić.
Chesney Clark Sanani. Lulane Nagelna. Moon.
Ja tutaj widziałam jakieś minusiki. Ponarzekamy sobie jeszcze wspólnie na problemy. Chyba jednak się nie udało, wiecie? No trudno, no trudno. Przynajmniej Lily próbowałaś. <laughs> Znowu poszedł spać. Dobrze, niech sobie prześpi swoje problemy, a ty, Lily, chodź sobie coś zjeść. Co my tu mamy? Tort hamburgerowy, dobra, może być. Weź sobie kawałek, jeszcze 5 godzin jest świeży, więc zdążysz bez problemu. Zjesz sobie, no tak. <laughs> Zobaczcie, w ogóle jakiś śliczny przekrój, no. Jestem pod wrażeniem. Jacob. Podobno na festiwalu miłości panuje całkiem niezła atmosfera. Chcesz ze mną sprawdzić te pogłoski?
No nie, szczerze mówiąc nie mam ochoty iść teraz na festiwal miłości. Myślę, że Lily powinna sobie odpocząć, może pouczyć się troszeczkę na ten egzamin końcowy, także no może niekoniecznie, nie tym razem, ale Jacob obiecuje ci, że w przyszłości na pewno na taki festiwal się wybierzemy. Powiem Wam, że przyspieszyłam nam trochę akcję w dzisiejszym odcinku i uwaga, uwaga, mamy teraz chwilę, moment egzaminów końcowych, także no tak, no mamy już poniedziałek. Lily, jak widzicie, jest już gotowa na egzamin. Brzuszek ma się całkiem dobrze. No i w międzyczasie byłyśmy z Lily zjeść coś dobrego, także nie karmiłam jej tylko groszkiem. Uczyłyśmy się bardzo pilnie na egzamin końcowy. Posprzątałyśmy troszeczkę w naszym domu studenckim. Oglądałyśmy też telewizję. Potem znowu się uczyłyśmy. No i teraz nadszedł ten moment, że musimy iść. Jak widzicie, Lily jest troszeczkę smutna, dlatego że po pierwsze ma poranne mdłości, a po drugie, no, zbliża się egzamin końcowy i Lily trochę panikuje. Ale... O nie, o nie, ale tutaj był nastrójnik, halo, ja się nie zgadzam, tutaj był nastrójnik, że Lily jest perfekcyjnie przygotowana. <laughs> Myśmy się uczyły, no nie wierzę. Zaraz może jeszcze nam się uda chwilkę pouczyć. I tutaj Lily zjadła sobie przed egzaminem, czekaj Lily, bo muszę tutaj przeczytać, w nastroju na cukier, tak, dlatego że Lily zjadła sobie ciasteczka w kształcie serca i coś w tych ciasteczkach spowodowało, że Lily podkręciła obroty swojego silnika miłości. Serio, Lily? To da się jeszcze bardziej? <laughs> Okej. Aha, jejciu, ja chciałam to posprzątać. No bo Lily, tak wiecie, tutaj dba o uniwersytet, sprzątała dom studencki i chciałam wyczyścić jeszcze ten posąg. Może po egzaminie się uda? No, bo on taki brzydki, taki obrzucony tym papierem. Już raz Lily, pamiętam, na pierwszym semestrze właśnie sprzątała, czyściła ten posąg. Posąg, tak. No to może zrobimy to zaraz jeszcze raz. No i Lily, ty się uczyłaś, tutaj byłaś perfekcyjnie przygotowana. Może jeszcze chwila. Może jeszcze chwila, spróbuj. No i proszę, zobaczcie, jaka pilna studentka. <laughs> Ostatnie sekundy przed egzaminem końcowym i tutaj jeszcze sobie coś przypomina. Wiem, już rozmawiałam z Lily na ten temat, że takie kucie na ostatnią chwilę nic nie pomaga, ale no dobra, no jak chce. <laughs> Ona chce, ja chcę. To niech się jeszcze trochę pouczy. Tak? Jesteś gotowa, Lily? Jesteś gotowa. No to idź. Idź. I życzymy Ci wszyscy powodzenia. Jeszcze chwilka, jeszcze chwilka, zaraz te drzwi się otworzą i Lily powie nam, jak jej poszło. No oczywiście wszyscy czekamy na dobre oceny, nie? <laughs> No, a poza tym, jak widzicie, Lily jest szczęśliwa, więc mam nadzieję, że będzie dobrze. No i...
Jest! Tak, śmieje się, super. Oddała, no jak zawsze, pracę domową z pewnością u siebie. No to super, no to super. Zobaczcie, brzuszek jest śliczny. No i co? No tak jak powiedziałam, chodź, wyczyścisz posąg. Widzę, że tutaj będziesz czyścić go w akompaniamencie gitary fetu. Jednak nie, jednak nie. No i proszę, proszę bardzo, posąg lśni. Świetnie. Pokryj posąg dzianiną, papierem toaletowym, obejrzyj. Nie, może sobie po prostu obejrzyj, tak, ten posąg. No tak, twoja dobra robota. Czekajcie, czy to jest Marek? Tak, to jest Marek. Czy Marek dalej płacze? <laughs> Pamiętacie? Pamiętacie? O tak, Marek dalej płacze. Marek, jak mi jest przykro. <laughs> O. Tak sobie pomyślałam, że może w czasie oczekiwania na oceny kupimy sobie znowu nasz... O, hej oduch! <laughs> Wziął i poszedł. Nasz ulubiony słodki chlebek, co? No, myślę, że tak. Myślę... No nie! No nie! Stój! Ziomek, nie denerwuj mnie, to jesteś ty, ja cię znam już. Tak, ty jesteś Kletus, wesoły, tak. <laughs> Pocieszny Kletus, ale mi budkę zamknąłeś. No, halo, ja chcę słodki chlebek, kobiecie w ciąży się nie odmawia. Halo. No i nie będzie chlebka. A może zaraz Markus przyjdzie i otworzy, co? Lili, chodź tutaj, poczekamy. Co mamy innego lepszego do roboty? Siedzimy sobie z Lili tutaj na ławeczce, podziwiamy piękną jesień i widzę, że chyba ktoś tutaj biegnie. Tak, i to jest <laughs> jednak Markus. <laughs> Miałam rację. Dobra, Lili, jesteśmy uratowane. Zjemy jednak ten słodki chlebek. Ostatni w tym semestrze. Cieszę się. <laughs> Bo wiecie, no Lili miała po prostu smaka na chlebek, no i co? Miałam jej powiedzieć, że nie. Już ją tak torturuję i męczę.
Galka Spa, Usanai Lamnaya, Elba, Asbu, Yodi Bibna, Yodi.
No Markus, dobrze, że jesteś. No właśnie tak, właśnie tak. On już tutaj, widzicie, czeka na nas. No, proszę bardzo, proszę bardzo, widzicie? Widzicie, jak ona jest zadowolona? <laughs> O, spełni swoją ciążową zachciankę. Om nom nom. No. Jej, no jest, jest podsumowanie semestru. Jak widzicie, Lily w czasie oczekiwania na oceny końcowe wybrała się do Jacoba, no i sobie, wiecie, razem spędzali czas. Jak widzicie, tutaj Lily jest rozbawiona, bo sobie oglądali razem komedię. No ale tak, no mamy oceny końcowe i czy wy to widzicie? Udało się, udało się i to naprawdę bez żadnego oszukiwania, bez żadnych kodów.
Ja w to nie wierzę. O, warto było przemęczyć Lily na tym groszku dla takich pięknych ocen. No i teraz przeczytajmy to wszyscy razem. Flora na lądzie i w wodzie, szósteczka. Ale nerwy, poznawanie układu nerwowego, szósteczka. Anatomia dla zaawansowanych, szósteczka. No i modele rozprzestrzeniania się chorób, szósteczka. Semestr się skończył, średnia na koniec semestru szóstka, no i ogólnie średnia to piątka. Ale się cieszę, ale super, Lily, jestem z ciebie przedumna znowu, serio. Dobra, no to tak, tak, oczywiście chcemy zapisać się na kolejny semestr. Biologia, został nam jeden kurs, no to super, to właśnie super, dlatego że skoro mamy dziecko w drodze, to dobrze, że no w sumie mamy spokój, no bo wiecie, no czym jest jeden kurs w obliczu tego, co ostatnio przeżyłyśmy z Lily? I będzie to kurs Krąg Życia. Ekologia dla zaawansowanych. Super. Tak. Poza kampusem. <gasps> O, wyrzucają nas! Patrzcie! Ale tam jest moja lodówka. Halo! Simowie w ciąży nie mogą mieszkać w domu studenckim. Pff, ale <laughs> jak to? Halo? <laughs> Ja się nie zdążyłam pożegnać z moim pokojem. Ja myślałam, że ja tam wrócę. Ja się nie zgadzam. <laughs> No dobra, no nie mamy innego wyjścia. No he, Jacob! <laughs> Wprowadzamy się do ciebie. Fajnie. Dobra, no to poza kampusem. Wyrzucają nas. Co to jest? Ja nie wiem. O! O, tylko 240 simoleonów. To akurat miłe zaskoczenie i miła niespodzianka, że no w sumie tanio, tak, no bo wiecie, no to już jest naprawdę koniec. To już jest naprawdę koniec prawie że naszego studenckiego życia. Tak, no płacimy oczywiście za pomocą funduszy rodziny. No i co teraz? Tutaj mamy, czekajcie, aha, mamy w poniedziałek, środę i piątek zajęcia, mamy tylko egzamin końcowy. No to już nie będzie pisania prac semestralnych, już nie będzie prezentacji? Jaka szkoda. No dobrze, no i co teraz? Gdzie ja teraz mieszkam tak w ogóle? <laughs> Czy ja mogę wrócić i zabrać sobie swoje rzeczy? Dobrze, że widzicie, laptopa zabrałam, no bo tego to już bym nie darowała. Ale zobaczmy, dobra, no to spróbujemy. Pakowanie i wyprowadzka. Lily <laughs> postanowiła, wyciepli ją po prostu, że w przyszłym semestrze zamieszka w innym domu studenckim. Przed wyprowadzką powinna spakować wszystkie swoje rzeczy. No raczej, ja bym wam tej lodówki nie darowała. Chodź tutaj, Lily. No, ale powoli, powoli. No nie wierzę, no ktoś już tutaj sobie wziął i postawił coś, co nie jest nasze. Nie, nie. I tutaj też, zobaczcie, nowi studenci. To jest nasz pokój. No właśnie, Lily wygląda, jakby się zaraz miała popłakać.
To jest nasz pokój, jejciu, ja będę tęsknić. No ale nic, no dobra, no. To jest moje, ja to zabieram. To jest moja lodówka, to są moje kaktusy, ja jestem z nimi związana emocjonalnie. No i cóż, no i pakowanie, no i pakowanie. Wygląda na to, że no już razem z Lily spakowałyśmy wszystko, co miałyśmy. No i kończy się ten etap naszego studenckiego życia. Oczywiście no coś się kończy, coś się zaczyna. Trochę smutno, no bo właśnie Lily się tak rozgląda. Przywiązałyśmy się do tego naszego domu studenckiego, ale z drugiej strony przed nami no, dalszy etap, przeprowadzka do Jacoba, który no wiecie, cieszy się. Oczywiście, że się cieszy, że Lily z nim zamieszka. No a potem, tak jak wam ciągle powtarzam, dalsze życie, życie na wsi, życie naprawdę wydaje mi się bardzo fajne, no i takie, o jakim Lily marzy. No i wiecie, o to teraz właśnie walczy na tych studiach, żeby w przyszłości mieć własną klinikę weterynaryjną, żeby mieć fajny domek, dużo zwierzaków, no i razem z Jacobem założyć naprawdę szczęśliwą rodzinę. No i tym pięknym widokiem zachodzącego słońca ja będę już kończyć dzisiejszy odcinek. No i co wam mogę powiedzieć? No, cieszę się. Naprawdę cieszę się z sukcesów Lily, cieszę się z ciąży i nie mogę się doczekać tego, co czeka nas w przyszłości. No, a ten odcinek już kończę i jak zawsze mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek podobał wam się. Dziękuję wam za to, że byliście ze mną i do usłyszenia już wkrótce. Pa, pa!